Katiharino, tak, taki masz nick i jeszcze do tego Zal. Z A A L. Po raz pierwszy odpowiadam na taki tekst, bo przeraziło mnie nieumiejętność czytania, nieumiejętność zrozumienia. I znaczy, że jesteś tą panną, bo się przyznałaś, ale jedna rzecz. Brak kompletnie świadomości i pamięci. Czy czytasz tekst bez zrozumienia? Mało tego, oglądasz film bez zrozumienia i wsadzasz swoją naturę w czyjąś naturę, czyli tutaj mnie. Ja jestem astrologiem, zajmuję się cechami danego znaku. To, co wymieniłaś, autentycznie wymieniłaś te najgorsze cechy swoje. I bardzo trafnie. Czekałem na taki moment, kiedy ktoś obejrzy film, kiedy ktoś obejrzy wpis, na który odpowiadam w tym filmie, tak jak teraz na twój, i zrozumie postępowanie tego znaku. Pierwsze, co podejrzewam, brak wykształcenia u ciebie, to jest numer jeden, jakiegokolwiek, bo dla mnie niezrozumienie nawet słowa, które tutaj wymieniłaś i umieściłaś tak zwanym człowieku prostym, czy niewykształconym, bo to jest człowiek niewykształcony, ale ja takich ludzi nie znam. Bo nawet gdyby to miał, kiedy mówię, że mają 3 klasy szkoły podstawowej, nasi dziadkowie czy pradziadkowie znali język rosyjski, niemiecki i polski i nie robili błędów ortograficznych. A ty robisz błąd podstawowy, nie rozumiesz tekstu, ani kontekstu, ani frazy, ani przenośni, a już nie mówię o słowach bliskoznacznych. Może w tobie jest głupota, bo może utopisz ją w morzu świadomości. Może by ci się przydało to zrobić, bo dalej możesz trafić nie w tą drogę, co może cię postawić przed znakiem Skończę inaczej, świadomości. Bo właściwie nie wiesz, o czym mówię i nie wiesz, o co chodzi w tym wszystkim, ze względu na to, że jesteś zaślepioną panną, mało wykształconą, mało rozgarniętą, mało i w dodatku mało uczciwą, bo podejrzewam, że to cię ubodło, o czym tutaj w tym filmie mówiłem. Że jesteś sama jak palec, nie potrafisz znaleźć siebie, odnaleźć. I tutaj występujesz w imieniu panien. Wiesz co, żadna panna nie wystąpi, tylko taka panna jak ty, złośliwa, mało kulturalna i jeszcze w dodatku nie mająca zupełnie żadnej uczciwości wobec otoczenia. Pamiętaj o tym, że nie tylko panny są, wszystkie znaki są takie. W każdym znaku znajdziemy taką właśnie pannę jak ty. To się nazywa pospolicie, już nie mówiąc w astrologii, stara panna. I to wszyscy znają, co to jest za określenie. I to pasuje do ciebie całkowicie. W całym zdaniu. Po pierwsze, nie potrafisz na swojego imienia i nazwiska dokładnie wymienić. Ja występuję pod swoim nazwiskiem i imieniem. Nie wstydzę się to, co mówię i nie krępuję się. To jest pierwszy zarzut. Drugi zarzut, że wciskasz słowa, które w tym filmie nie występowały. Jeżeli występowały w jakimś filmie, to w kontekście trzeba umieć, bo może, wiesz, może jedno jest przez RZ, a drugie przez samo Z. I to są dwa różne słowa. Wiesz, to, że identycznie brzmią. Trudno. Do szkoły podstawowej. Proszę wrócić i dalej się edukować. Są tak zwane studia podstawowe. Szkoła, studium podstawowe. Radzę tam się naprawdę udać. I skończyć to jeszcze raz, bo naprawdę ciężko. Gdybym miał taką osobę u siebie, którą miał uczyć astrologii, to po pierwsze zlikwidował, po prostu odeszłaby, bo bym tak prowadził zajęcia, że nigdy by nic nie zrozumiała. Reszta towarzystwa by pewnie pokotem się śmiała. Była taka raz panna, bioenergoterapeuta, któremu powiedziałem, że centuś jest. Więcej już nie przyszedł. A jego kolega osobiście mówi, dołożyłeś mu taki dobrze, że go nie ma. I niepotrzebnie by chodził, bo by tylko się męczył. I tak samo ty się męczysz. Coś chcesz zrobić, ale nie wstydź się siebie. Nie wstydź się swojego nazwiska, nie wstydź się swojego imienia. Żeby było ładniej Jarek czy Klementyna, bo nie wiem, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, ale podejrzewam z kontekstu, że raczej kobietą.
Także tutaj chylę czoła intelektowi. Naprawdę. Naprawdę i to poważnemu intelektowi. Szkoda mi dalej już mówić, bo to przekracza jakby ładną etykietę. A Mała Moskwa też powstał taki film. Obejrzyj. Może cię nie zbulwersuje, ale tylko zrobi z ciebie ofiarę losu. Jeszcze jest kilka, nie chcę wymieniać, bo nie chcę dobijać tego twojego wyimaginowanego spojrzenia na życie. I proszę nie patrzeć w lusterko, bo strefa mroku bardzo się kłania. A dalej nie będę już tłumaczył, bo szkoda mi czasu. No cóż, warto odpowiedzieć na takie coś i na ten nick, a nick umieszczam w tytule. Do zobaczenia. Oczywiście zapraszam wszystkich tych, którzy <laughs> widzą takie cuda, ale takie cuda się zdarzają, to jest zupełnie normalne. Czasami niektórym nerwy nie pozwalają na to, żeby nie odpowiedzieć, a jest to spowodowane prostą rzeczą. Uderz w stół, a nożyce się. Do widzenia i trzymajcie się, powodzenia. Zapraszam oczywiście na dalszy ciąg opowieści o Królewskiej Wiedzy. Cześć.